Właśnie słyszałam, że to jest królowa lumpeksu i to w pozytywnym tego słowa znaczeniu, że tam kasy nie ma, ale nawet bez kasy może być kolorowo.
Przyjdzie, odda. O, to naprawdę. Szpera.
Lubię oglądać takie programy z tego względu, że też uświadamiam sobie, ile jest na, tutaj wśród nas takich dobrych osób, właśnie takich bohaterów i to jest bardzo fajne zobaczyć coś takiego i się uświadomić tym.
Gosia uwielbia buszować w sklepach z używaną odzieżą. Dlatego w ogóle jej nie zdziwiło, że jej przyjaciółki poprosiły ją o pomoc w takich zakupach. My oczywiście jesteśmy wcześniej w sklepie.
Wygląda, jakby robili live'a z, ze sprzedażą ubrań. Eseczka, eseczka, pani o numerze login jeden dwa trzy cztery, zarezerwowane. A czy też trafiacie na takie live'y? Dlaczego to się dzieje? Znaczy wiem dlaczego, ale z tego jest strasznie dużo. Mam wrażenie, że, że, że to w ogóle działa, nie?
Jednym operatorem chowam się w przymierzalni. Kiedy Gosia przyjdzie z koleżankami, dziewczyny odsuną zasłonę i tam pojawię się ja.
To brzmi jak plan doskonały. Zobaczmy to w praktyce.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przyszłyśmy zobaczyć.
I już pierwsza rzecz, która jest podejrzana. Dlaczego tu jest tak mało ludzi? Przecież tu powinien być tłum, który wcześniej widzieliśmy do wejścia do y, takiego sklepu z odzieżą używaną.
Ty, fajne. Może przymierzę, co? Ale jeszcze, jeszcze parę rzeczy weźmy od razu, nie?
Wyszukiwanie jakichś super rzeczy w takich miejscach jest bardzo satysfakcjonujące. To, że możemy znaleźć jakąś fajną perełkę z fajnym składem, która jeszcze dostanie drugie życie i będzie wyglądała inaczej niż te wszystkie rzeczy z sieciówek. Super.
Już.
Zostaw te buty, wiemy, że masz dziurę. Chodź, pójdziemy przymierzyć.
Chodź, pójdziemy przymierzyć może.
Ale szybko tutaj pani znalazła rzeczy. No, <laughs> pierwsza rzecz, o to, to, to musisz przymierzyć. Jakby nic więcej nie ogląda, idź już do tej przymierzalni.